Bardzo dobra robota. Cyk. <gasps> Co? Zginąłem! Co jest? O, lolo, ależ to po tej ostatniej chlewini żeśmy się pobrudzili. Wow, <laughs> ależ była jazda. No. Co tam? Cześć, jak ci dzionek mija?
No witam, no właśnie, tak, wstałem, właśnie napełniam do wiadra.
Wstałeś już? O, właśnie tak. Otóż właśnie, drodzy widzowie, w tym odcinku pojedziemy sprzedać naszą największą, że tak powiem, no nie no, sukces w sumie, największy sukces, który zrobiliśmy, a jest nim właśnie bimber. Napełniłeś już wszystkie?
Tak, wszystkie.
O, widzę, że pięknie to wygląda, ale nie bierzemy wtedy ze sobą wiadra, no skoro mamy na tych baniaczkach malutkich, to weźmiemy sobie wtedy to, a zamknę to, zostawimy sobie najlepsze dla nas, więc to tutaj zostanie w domu.
Nie no, po co mielibyśmy to brać?
Ty, no to co, ładujemy do samochodu i jedziemy sprzedać w takim razie, co nie?
No.
No, a ja tymczasem witam Państwa w kolejnym odcinku z My Summer Car Multiplayer i dzisiaj ten typ, dosłownie ten typ, gra dzisiaj ze mną.
Witam.
<laughs> No to witam również. Dzisiaj sprzedajemy nasz majstersztyk, który ostatnio sprawił, że ta kuchnia wygląda trochę tak, jak wygląda. Więc co, no zabieramy sprzęt, tylko czekaj, drzwi otworzę od domu, żeby było wygodniej wychodzić. Van stoi bardzo dobrze, to co, to dawaj, bierzemy sprzęcior w takim razie i niesiemy do kilu, bierzemy do samochodu, będzie dowóz.
No.
Tylko teraz co, do tyłu czy do przodu, bo tak, bo jak będziesz siedział...
Do przodu lepiej.
A nie, zaraz, przecież to już naprawione jest. Nie cofa ciebie jak jadę. Dobra, ale dobra, niech będzie z przodu, niech już będzie, na wszelki wypadek, niech będzie. Są takie problemy czasem, że jak ja coś złapię, to nie mogę tego puścić, albo jak Ozar coś złapie, <laughs> ten typ w sensie, coś złapie, to potem on nie może tego puścić i jedynym ratunkiem jest tak, żebym ja mu to z rąk wyrwał. Choć nie zawsze to działa.
Panie to.
Wszystko okej? Weź tam na podłogę zrzucaj, bo i tak to potem na nią zleci podczas jazdy, więc wiesz.
Tak, tak.
Okej. Ja biorę ostatnią. No to ja jestem na miejscu. Ja zapinam pasy dla swojego własnego bezpieczeństwa. Nie wiem dlaczego, ale wsteczny był wrzucony, światło odpalone. No to w drogę w takim razie. No to w drogę. Jak myślisz, zarobimy z tego dużo? Chyba mi coś tu wyleciało, mi się wydawało.
No, po ostatnich wrażeniach to myślę, że go tak skręci, że
Kurde, ja też mam taką nadzieję. A wydaje mi się, że jedna nam wypadła.
musi być dużo.
Jedna nam chyba wypadła, ale jak przywieziemy mu chociaż dwie, no to będzie dobrze.
Człowieku, jak on jedną weźmie, to po prostu on nie będzie w stanie z drugiej.
<laughs> O, tak go skręci, że och, nie mogę się doczekać jego reakcji.
Reszta to tylko na czarną godzinę jest.
Tak, tak. Po ostatnim odcinku, jak sami widzieliście, gdy się wypije chociaż troszeczkę tego cuda, to cię skręca na kurczę kolejne 3 dni. <laughs> Haha, to chyba wszystko dzięki naszemu składnikowi X. Tak więc ten, jakąś muzę może z radia tam zapuść czy coś?
W tym naczyniu coś było.
W tym naczyniu coś...
To nie było samo.
<laughs> Nie kieruj, nie kieruj, bo będą wiedzieli wszystko zaraz, kurczę.
Nic nie będą wiedzieli, tam tylko...
Zablurowane było bardzo dobrze, to wiesz tam. Bardzo dobra robota. Pociąg u mnie jedzie u ciebie?
Chyba nie.
Okej. A, bo on przejechał mnie w lewo. Kierunkowskaz prawie nie działa mi, nie zbindowałem. Trudno życie. Przewiniesz tam stację, poszukasz w prawo, chyba myszka kółkiem w dół. Za tą drugą prawą wajchę.
Tak, wajchę. O.
Okrętu, ak tam ktoś nawala.
Słyszysz?
Tak słyszę.
Zaraz zobaczę.
Siedzisz taki skulony trochę. O!
O, leci coś.
Tak, jest muzyka, dobra. Ściszyć trochę. Ściszyłem. Bardzo dobrze.
Okej.
No, to jesteśmy już na miejscu. Droga wcale długa nie jest, ale momentami niebezpieczna ze względu na tory. Można oczywiście pojechać inną drogą, ale myśmy chcieli troszkę szybciej się tu przedostać. I proszę bardzo! <laughs> Widzisz go?
No, widzę, siedzi tam.
Siedzi. Klient już czeka. Dobra. Podjedziemy tak biznesowo do niego. A, proszę bardzo. Szkoda, że towaru nie było z tyłu. Tak, jesteśmy na miejscu. Bardzo dobra robota. Cyk. <gasps> Co? Zginąłem? Jak to? <laughs> Co jest?
Umie znowu zostać w aucie, tak BTW. O, też zginąłem. <laughs>
Jak? Nie mam zielonego pojęcia, co nas zabiło, ale... <laughs> Ale to było dobre. <laughs> To mógł być zawał po tym. Po piciu tego wcześniej. Teraz nas dopiero chwyciło, tak.
Tak.
To <laughs> ma to sens w sumie, nie powiem.
Tak. Tak dla organizmu, nie?
<laughs> Dobra, kurde, <laughs> idziemy na skróty, tędy będzie szybciej. O, biznesowo wjedziemy mu od tyłu. <laughs> Tylko żebym ja to przeżył. O, tu pomiędzy drzewami. Witam serdecznie. <laughs> Chyba trochę za blisko podjechaliśmy.
A no, nie wystrasz go lepiej.
<laughs> Jeszcze nie zapłaci, no dobra, jesteśmy na miejscu. Trzeba się z nim przywitać. Tak, właśnie, zamknąć drzwi, no dobra. Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy przedstawicielami jakiejś tam firmy, która zaczyna dopiero produkcję takiego specjalnego soku oprocentowanego i słyszeliśmy, że pan zajmuje się skupywaniem, ocenianiem i ewentualnym po prostu tam, no nie wiem, wybieraniem, kupowaniem. No generalnie lubi pan takie rzeczy, więc przywieźliśmy panu trochę naszego materiału, żeby mógł pan spróbować, czy będzie panu smakować. Czy jest pan zainteresowany naszą ofertą? Pana mina wyraża więcej niż 1000 słów. Pana głowa tym bardziej. Pana wyraz twarzy już w ogóle wygląda interesująco. Dobra, przynieś jedną sztukę. A więc proszę pana, nasz materiał nazywa się, w sumie jeszcze nie ma nazwy, ale poszedł taki pomysł, żeby zrobić coś swojego, co będzie wykręcać. Tak wie pan, tak mocno, że będzie mocne.
Proszę bardzo.
Tak panu teraz położę tu kolega, tak.
Dla pana.
I generalnie nie mamy jeszcze dokładnej nazwy na to właśnie to cudo, które stworzyliśmy, tak. Tutaj kolega panu właśnie teraz podłożył.
O, proszę.
Mhm. I mógłby pan teraz zdegustować to przepiękne cudo, żeby nam powiedzieć, czemu to jest pusta. Ej, dałeś pustą inną przynieść. <laughs> Przepraszam pana najmocniej, to była akurat pusta.
Pustą.
Widocznie nam się musiało wylać po drodze. Generalnie <laughs> sytuacja wygląda tak, że ten materiał, który stworzyliśmy, był z największym należytym szacunkiem.
No niin, maistas nyt minkälaiset kirjut on poika tehnyt.
O, tak, niech pan spróbuje, tak. Już on będzie brał teraz, tak, tak. Mhm. Niech pan zobaczy. Mhm, mhm.
Hyi helvetti, tämähän on kuin suolakurkkuun lientää. Aivan liikaa epikan makua.
Co?
Ei tule kauppaa ja täällä kiljukas.
<laughs> Nie, nie, proszę pana, to musi być jakieś nieporozumienie. Gwarantuję panu, że to jest bardzo mocny materiał. Niech pan spróbuje jeszcze jedną, naprawdę. To jest bardzo dobra. Proszę. Ojej, klient się obraził.
Niedobrze.
Proszę pana, naprawdę gwarantuję panu, że to jest bardzo dobre. Niech pan spróbuje trochę. Proszę pana, to naprawdę jest to wykręcało bardzo mocno. Gwarantuję panu, że to fantastyczny materiał. Tak, tak, rzuć, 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 rzuć. Tak, tak.
Rzucić?
Tak, rzuć, rzuć. <laughs> Proszę pana, gdzie to jest? Nieważne. Niech pan spróbuje. O, jest.
Nie, chyba na spodnie mu spadło, ale...
Już znalazłem jakoś. A nie, to empty jakiś tam, dobra.
O, już wypił.
Także jak to niedobre? Co to znaczy, że jest niedobre? Proszę pana, przecież to wykręt... Uuu, kurde! O nie! Ożar, będziesz musiał mnie odwieźć do domu. Mówiłem, że to jest dobre. O Jezu, co to za kolej? Jedziemy stąd. <laughs> Ożar, gdzie jesteś?
Idę, idę.
Gdzie?
Siadam.
Teraz to możesz wsiadać. Gdzie ja jestem, kurde? Jestem pod domem. Ojej, tu. Kurczę. To zadranie, no.
Ja już dołączam.
Co tu się dzieje, duchy?
Żartujesz?
No nie wiem. Czy te drzwi się otwierają u ciebie?
No, same.
Ja. Dlaczego on tego od nas nie kupił? Przecież to było takie dobre.
Właśnie nie rozumiem, o co chodzi. A może on chciał od nas więcej po prostu.
A może chciał nas oszukać?
Wiesz. Tak.
Chciał się... Telefon dzwoni. U ciebie też?
Tak, u mnie też dzwoni.
Idę odebrać. To już późno w nocy jest, przecież 2:00 w nocy. Co jest?
Moro! Kuule, minä koitin soittaa joka taloon,
Czy ty słyszysz, kto dzwoni?
Słyszę. Tego głosu się nie da pomylić.
ei kukaan vastaa, perkele.
Coś mi tu śmierdzi.
Tak, upił się i chce teraz, żebyśmy po niego przyjechali. Co za drań jeden skończony. No nie wiem, nie wiem co ja mam o tym myśleć.
On chciał wyłudzić od nas tego więcej, nie płacąc?
Tak, chciał wypić i stwierdzić, że jest beznadziejny i chciał...
Ja.
O ty kurde, no nie wiem, co z nim teraz zrobić, ale zadzwonił po nas, żebyśmy przyjechali teraz po niego.
Spryciarz, kurde. Skubany.
Ja po niego jechać dzisiaj na pewno nie będę. A wy, drodzy widzowie, jak uważacie? Powinniśmy po niego pojechać? A może lepiej nie? Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem no dziękuję wam bardzo za miło spędzony ten krótki czas. No i co? Nie wiem, a ty jak myślisz? Jechać po niego?
Nie wiem, może jednak pojedźmy.
No nic, zobaczmy, co powiedzą widzowie w komentarzach. Tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów. Na razie, cześć i czołem.
Ejo.
Kurde, drań.
Muszę się napić.
Napij się.
Nie mogę.
No, bo piwo w tym odcinku było moje.
<laughs> Idę do kibla.
Tak, idź. I zatrzymaj się tam.